Biblia mówi, że Noe potrzebował około stu dwudziestu lat na zbudowanie arki. Przez te lata ludzie, którzy obserwowali jego wysiłki, wyśmiewali go i kpili z niego, myśląc, że postradał zmysły. Pytali, dlaczego budowa tak ogromnej łodzi zajmuje tak długo i jaki jest jej cel. Noe tłumaczył, że to było polecenie od Boga i że arka uratuje go przed potopem. Nikt jednak mu nie uwierzył. Gdy arka została ukończona, Bóg nakazał Noemu wprowadzić do niej po jednej parze każdego gatunku zwierząt. Noe spełnił to polecenie, a także zabierając swoją rodzinę na pokład. Pomimo stu lat kpin i wyśmiewania, Noe wzywał ludzi, aby weszli na arkę, ostrzegając ich przed śmiertelnym losem, jaki ich czeka. Jednak nikt nie posłuchał, ponieważ wszyscy uważali go za szaleńca. Potem drzwi arki zostały zamknięte, a Bóg zesłał wielki potop, który zniszczył wszystko na ziemi. Mówi się, że po potopie arka została porzucona gdzieś na naszej planecie. Ostatnio archeolodzy odkryli jej lokalizację. Arka znajduje się na tureckiej górze Ararat.